Adam Mickiewicz. Panicz i dziewczyna. W gaiku zielonym dziewczę rwie jagody. Na koniku wronym jedzie panicz młody i grzecznie się skłoni i z konia zeskoczy. Dziewczę się zapłoni, na dół spuści oczy. Dziewczyno kochana, dziś na te dąbrowy z kolegami z rana przybyłem na łowy i trafić nie mogę, gdzie leży miasteczko. Wskaż proszę mi drogę, piękna pastereczko. Czy prędko już z lasu ta ścieżka wywiedzie? Jeszcze pan zawczasu do domu zajedzie. Na polu wnet drzewo, koło drzewa brzoski, stąd droga na lewo, tam około wioski. W górę przez zarostek, w prawo ponad rzeczką, tam młynek i mostek i widać miasteczko. Panicz podziękował, czule rączkę ścisnął, w usta pocałował, na konika świsnął. Siadł, ostrogą spina, nie widać młodego, westchnęła dziewczyna. Ja nie wiem dlaczego. W gaiku zielonym dziewczę rwie jagody. Na koniku wronym jedzie panicz młody i woła z daleka. Pokaż inną drogę, za wioską jest rzeka, przejechać nie mogę. Ni mostu żadnego, ni brodu wytropić. Chciałaż być młodego chłopczyka utopić? To mieć pan drużyną na prawo kurhanu. Bóg zapłać, dziewczyno, dziękuję wać panu. W las poszła drużyna, nie widać młodego, westchnęła dziewczyna. Oj, wiem ja dlaczego. W gaiku zielonym dziewczę rwie jagody. Na koniku wronym jedzie panicz młody i zawoła znowu. Dziewczyno, dla Boga, wjechałem do rowu, jakaż twoja droga? Nie jeździł w te ślaki nikt z dawnego czasu, chyba wieśniak jaki po drzewo do lasu. Poluję dzień cały, konia mnie popasał, jeździec zadyszały, konik się zahasał, siędem i z ponika pragnienie ugaszę, odkiełznam konika i puszczę na paszę. I grzecznie się skłoni i z konika zeskoczy, dziewczę się zapłoni, na dół spuści oczy. Ten milczy, ta wzdycha. Po niedługiej chwili ten głośno, ta z cicha coś z sobą mówili, lecz że wietrzyk dmuchał w tę stronę Dąbrowy, przetom nie dosłuchał panicza rozmowy. Lecz z oczu i z miny tom pewnie wyczytał, że więcej dziewczyny o drogę nie pytał.